Dobry wieczór. 15 październik, drugie urodziny Kochajmy siebie. Drugi mój wykład, warsztaty z Magdaleną Herman.
Moja mama Magdalena Herman, z której jestem bardzo dumny.
Magda jest bardzo energiczną i bardzo energetyczną osobą.
Uważam, że jesteś bardzo pozytywną osobą.
Polecam Magdy wykłady. Magda jest cudowną osobą.
Magda jest bardzo cudowną, ciepłą osobą.
Według mnie Magda jest osobą bardzo dynamiczną i bardzo dobrze mówi.
Jakby potrafi bardzo też mocno wpłynąć na człowieka i wpłynęła dzisiaj na mnie, tak pokazała mi bardzo dobrą siłę, bardzo dobrą energię.
Tak bardzo pozytywną, że zazdroszczę ci tego, ale oczywiście pozytywnie ci tego zazdroszczę, że naprawdę masz tyle energii w sobie.
I warto było przyjechać za nią aż z Gdańska.
Widać, że robisz to, co kochasz i na pewno dąż do tego, bo jesteś super, wspaniałą, naprawdę wspaniałą osobą.
Bardzo dużo wnosi. Widać, że ta energia po prostu z niej emanuje, że chce się nią dzielić, że chce nią zarażać.
Warsztaty z Magdą były bardzo interesujące. Dowiedziałam się dużo o sobie.
W jakiś duży sposób wpływają na tok mojego myślenia, na mój umysł, na moje sumienie.
Były piękne. <clears throat> Czułam, jak otwiera mi się serce.
Byłem na wielu wykładach motywacyjnych i w sumie różnych wykładach i szkoleniach. Na Nicku Vujiciciu, na Les Brownie i różnych, wiele, wiele innych naprawdę motywatorów. I powiem, szczerze mówiąc, to jest bardzo, bardzo pozytywna energia wpływa na człowieka po takim wykładzie.
I wszyscy tak naprawdę łatwo się temu poddają, tej jej energii. Dużo wnosi do otoczenia, w które wchodzi.
Dał mi dużo, dużo dał do myślenia, do przemyślenia. Myślę, że nade mną jeszcze bardzo dużo pracy, ale zawsze, zawsze właśnie z warsztatu staram się wyciągnąć jak najwięcej.
Dziś było na wesoło. Poprzednie były wzruszające, dziś wesołe, o spełnianiu marzeń. To są moje marzenia zapisane na warsztatach, spakowane jako prezent urodzinowy.
Dzięki Magdzie poczułam, zrozumiałam coś, z czym miałam wcześniej problem.
I te warsztaty dzisiejsze dały mi taką pewność, że tu gdzie błądzę, to już wiem gdzie błądzę i wiem co mam zrobić z tym. Ale co zrobię, to myślę, że się okaże na następnych warsztatach.
Dał mi na pewno do myślenia, dał mi poczucie, że coś można zrobić, że warto coś zrobić i że da się to zrobić.
No i cel, spełniamy marzenia w ciągu dalszym.
I spędziłam 2 super godziny i było fajnie.
Chciałbym zaprosić wszystkich, wszystkich zupełnie, kogo to możliwe. Bierzcie swoje całe rodziny ze sobą i przeżyjcie to magiczne doświadczenie.
Warsztaty na drugich urodzinach Kochamy Siebie były cudowne. Dziękuję.
Magduś, kocham Cię.
Także dzięki, Magda, będę nad tym pracować.
Trzymaj się ciepło, do zobaczenia.
Dziękuję.
Pozdrawiam.
Jestem szczęśliwa.
Someday I wish upon a star, wake up where the clouds are far behind me, where trouble melts like lemon drops, high above the chimney top. That's where you find me, oh, somewhere over the rainbow, bluebirds fly, and the dreams that you dare to, oh why, oh why can't I? Oh, someday I wish upon a star, wake up where the clouds are far behind me, where trouble melts like a lemon drops, high above the chimney top. That's where you find me, oh, somewhere over the rainbow, way up high, and the dreams that you dare to, why, oh why can't I?
Ooh, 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 ah, ah, eh, ah, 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 ah.